Hejka wam wszystkim, tutaj jestem Tomkozord, to jest kolejny odcinek z Call of Warhammer. No i teraz... Co my teraz robimy? Oto jest pytanie. Co my możemy tutaj teraz zrobić?
An honor to serve, my lord.
O, o jakieś silniki.
How may I serve? Of, of course, my lord. On my way.
Zrobiłem pewną rzecz, o, która może albo bardzo pomóc mojemu nagrywaniu, albo bardzo zaszkodzić.
An honor to serve, my lord.
E, zobaczymy niebawem. Dobra.
An honor to serve, my lord.
O, wy mieliście okej. Będziecie jako druga armia.
With honor. Yes. With honor. Yes.
Świetnie.
I will make them fear you. They shall feel the breath of Hassan.
Dobra, trzeba ich zniszczyć.
You should fear us coming, my enemy.
Oni są za dużym zagrożeniem tutaj dla nas teraz. Kim wy jesteście? A was nigdy nie widziałem. A wy? Uuu, Hellcannon! Uuu, dobrze, mam konicę. Hellcanony są dosyć niefajne. Dobra, przecież niedawno zacząłem. Rozpoczynamy bitwę oczywiście. Hellcanony to jest takie dziadostwo.
Now they are doomed! Attack!
Widziałem to raz w tej grze. Chyba tak. Jeżeli to jest to, o czym myślę, to widziałem tą e, Hellcanona tylko raz. No i czas na rozstawienie. Rozmieszczamy wszystkie nasze jednostki. Oni będą gdzieś tutaj na tych mokradłach. Teren bardzo fajny, jakbym, jakby to oni mnie atakowali, bo ja tam ja bym się rozstawił tak dobrze, że oni by nie byli w stanie mi kompletnie nic zrobić. Dobra, wy będziecie oczywiście standardowo, oczywiście rozkładam to wszystko. Dobra. Najważniejsze teraz jest pozbycie się tego Hellcanona. Reszta jest kompletnie nieistotna. Przybliżymy mapkę, przyspieszymy tempo.
Trzy osoby to tylko prowadzą. Super, to to nie powinien być taki duży problem, jak się spodziewałem, że będzie. Ktoś do nas strzela. Ale Hellcannon pozbawiony został obsługi, więc... O, może? Uda wam się doskoczyć do nich? Udało się. To wy zaprzestańcie ostrzału na chwilę. Dobra, możecie już strzelać z powrotem. Wy uciekajcie stąd natychmiast. Konnica strzelecka radzi sobie doskonale. Oni tu ogarną. Myślę, że można by zaszarżować najbardziej z prawej strony ten oddział. Będziemy eliminować powoli te flanki. Sześciu przeżyło. Oni rozbici cudownie. To będzie walka bez większych strat, co bardzo mi się podoba. Nie macie już pocisków. Ale dobra, będziecie uciekać dalej. Super.
Najlepiej jakby nasi wrogowie się tego nie spodziewali. Na przykład szarża na tyły tych panów, to by było do dobry pomysł. A, wy jednak tam stwierdziliście, że zaszarżujecie, okej. Dobry skutek, całkiem okej. Dobra, tutaj strzelają sobie, niech sobie strzelają na razie. I rozbici. Ten oczywiście zabity. Bez większych problemów powinien zginąć. Ale nie chcę umierać na razie, okej. Tutaj wy coś stracicie jednostek dużo. Dobra, tak jest okej. A wy będziecie okrążać tutaj. Dobra, nie no, łucznicy tutaj wiecie już. Uspokójcie się z tym ostrzeliwywaniem wroga. Dobra.
Pięknie. Wszystko tutaj się załamuje powolutku. No bitwa jak to będzie po naszej myśli, tutaj wszystko idzie zgodnie z planem. No i generał wroga poległ. Dokładnie tak.
Fly like the wind! Fly like the wind!
Jeszcze jakiś... A, tutaj uciekający oddział. No, poczekamy chwilę, złapiemy kilka nowych... Jeszcze kilka jednostek złapiemy i skończymy bitwę. No, i koniec bitwy. Tak. Pełne zwycięstwo oczywiście. Zdziwiłbym się, jakby było coś innego. Heroiczne zwycięstwo to na pewno nie było, ale jakieś bardzo słabe też nie, więc pełne zwycięstwo tutaj akurat pasuje idealnie. Tu, tu, tu. No i, o, i oczywiście wszystkich trzeba zabić. Tak właśnie należy zrobić.
They deserve nothing less than death! An order! We march!
Dobra, te dwa oddziały tak weźmiemy, stupimy blisko siebie, żeby w razie czego oba walczyły w bitwie.
God's servant. You wish the church's assistance, my lord?
dwadzieścia sześć procent. Nie, to zostań tutaj lepiej. Zbudujemy sobie jeszcze dwóch księży tu.
How may I serve?
Tamten już pójdzie nawracać.
Hey.
Ready to trade. Ready to trade. Ready to trade. Orders, my lord.
Dobra.
Yes, lord. Orders, my lord.
God's servant.
Niech tam już jeden kapłan powoli zmierza.
Yes, Lord. Of course.
A, tutaj się przydadzą jakieś e, burdele, nie? To też nie. Coś do produkcji jednostek. Stajnie? To, najpierw strażnica miejska. Dobra, tutaj oczywiście kapliczka.
Yes. Orders, my king. Move out, my lord. Ma'am, yes, lord.
Pięć jednostek. Tu mamy
Orders, my king.
miejsce na sześć jednostek, więc jest ok.
God serve.
Znaczy na pięć, bo generała drugiego też weźmiemy. Tu by się wam jeszcze przydało kilka jednostek więcej. W takim razie zaczniemy produkcję chyba gdzieś z dalszych zakątków imperium, znaczy naszego imperium. Dwóch strzelców, dwóch tych panów. O, ile wy potrzebujecie? To mamy cztery jednostki. Wy potrzebujecie dziesięciu. Cztery. Oho, dobra, zaraz to wykminimy.
An honor to serve, my lord.
Coraz, coraz trudniej jest ogarniać to wszystko.
An honor to serve, my lord.
Wiecie co ja... Jako że tu mamy dobre mury, zrobimy sobie jeszcze tych trzech panów. O, tym ulepszymy pancerz. Eee, I zrobimy coś takiego.
An honor to serve, my lord.
Wy pójdziecie sobie zająć goblińską fortecę, która jest gdzieś tutaj gdzieś.
With honor. We cannot go there, Lord.
To jest fajny pomysł, myślę.
Cannot go there, Lord.
Dobra, i chyba więcej nic nie mogę zrobić tutaj w tej turze. No nic dziwnego, że elfy zostały pokonane.
Dobra. Tą drugą armią może coś zdziałać już, ale i tak wątpię, żeby elfy cokolwiek zrobiły. Kampania generalnie się bardzo ciekawie potoczyła. Nie mamy już... A, nie mamy już... E, e, Sylwanii nie ma. E, o, gobliny są mocno przyduszone, mroczne elfy i wysokie elfy również. Nie, tak na dobrą sprawę nie mają jak e, tutaj się odbić.
An honor to serve, my lord.
Po prostu im nie dajemy się odbić w żaden sposób. Dobra, oczywiście lepsze baraki to nam da, e, że więcej jednostek będziemy mogli zbudować sobie e, później, tak? Więcej nam się zgromadzi po prostu. To się na pewno przyda. Tym bardziej, że my rekrutujemy bardzo dużo jednostek. O, tutaj możemy postawić sobie troszeczkę bardziej na rozwój. Chociaż porządek publiczny, szczęście zawsze jest ok. Drogi jasne. Tutaj, tutaj jest... No myślę, że kapliczka ulepszona się na pewno przyda. Tutaj raczej religii naszej dobrej, że nie ma rozwiniętej, dokładnie tak. I co jeszcze możemy? Tutaj mamy następną kapliczkę. E, to od razu ją udoskonalimy. Czemu nie? Elfy tutaj będą napierać ciągle na e, ten chaos tutaj po, le-, po prawej stronie.
Orders, my lord.
My w tym czasie zbierzemy się w kupę i po prostu ruszymy dalej.
Forward! Yes, lord. Joining forces.
Ojej, tutaj podatki zmniejszymy oczywiście.
My lord.
O, z chęcią bym zobaczył, ile wydaje teraz na
Orders, my king.
kapłanów kasy. Agenci yy, to będą płace? Chyba tak. siedem tysięcy czterysta. No dobra.
My lord.
Jeszcze na więcej dostajemy? Handel, zdecydowanie handel, potem podatki, rolnictwo, górnictwo, handel kupiecki. Dobra.
Ready to trade.
Dobra, teraz wszystko to, to jest tutaj, powinienem tutaj odbić się.
I will make them fear you.
Znaczy odbić tą armię.
Leave your mercy behind, men. We shall show them none. An honor to serve, my lord. Honor and courage, soldier.
Pięknie.
We march to war.
Dobra, powinniśmy dać sobie radę tutaj spokojnie. Mm. Może jednak zapiszę przed tą e, bitwą. Nie na tym zapisie, na jedynce, tak. No i rozpoczniemy bitwę.
Take courage, men. God will be with us as we meet the enemy.
Mamy ogromną przewagę liczebną, jakościowo podejrzewam, że również. Ale jeżeli wystarczająco dużo stracimy jednostek, to możemy mieć duży problem. Mhm. O, oczywiście dzisiaj będzie odcinek z tego, z Warhammercia i jutro też zrobimy odcinek sobie właśnie z Warhammera. Myślę, że to dobry pomysł. Zamiast... E, po prostu zamiast, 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 zamiast e, Total War'a innego, po prostu wrzucimy sobie Warhammera. Myślę, że to będzie o wiele lepszy pomysł niż wrzucanie kolejnych Zeusów, bo to już się straszny spam mi zrobi na kanale. A tego bym nie chciał. Jak nie będzie można tam przejść, to wczytam. Oczywiście. Okej, i tutaj jest druga część armii. Nasz sojusznik będzie z tej strony szedł. Nienawidzę tych map po prostu. Tak z dupy wyjęte są te mapy niektóre. Dobra. Ten pełen ostrzał w tych panów. To powinno bez problemu załatwić sprawę. Jaką masz umiejętność, kolego? Shoot to kill.
W sumie... Niechaj tak, żeby się stanie. Strzelajcie, żeby zabijać. A wy zaszarżujcie oczywiście, tak jak należy. Dwóch konnych czy trzech nawet zginęło, ale to nic. Będę musiał nimi działać oddzielnie. Dobra, moja konnica teraz działa. Dobra. Tymi zatrzymamy, a tym dobijemy. Właśnie w ten sposób. Morale powinny już paść. Strzelają do nas. Dobra, w takim razie my tutaj musimy podejść, walczyć. Kto do nas strzela? Oczywiście nasze posiłki tutaj tych też ich. O, są nasi kawalerzy są zwykli. Nie, obrona, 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 obrona. Nie ruszać się, ja się tym zajmę już. Cały, cały, całą armię się zajmę. Wy tutaj brońcie się i czekajcie na odpowiedni, odpowiedni, odpowiedni moment. Na to, żeby wkroczyć i dobić już wszystko. Aha, to tutaj jesteście, strzelają. Strzelają pociskami z tej strony.
Dobra. Zabijajcie kilku i będzie ok. Generał ich padł, to osłabi ich morale znacząco. Niech ta piechota walczy, radzi sobie całkiem nieźle. Wy przestańcie strzelać. No, oni powinni ich zmieść z powierzchni ziemi. Dwóch, możemy oszczędzić dwóch. Atakować, panowie, atakować, walczyć. Dobijać co się tylko da. Dobra. No to już dożynanie wroga, tak na dobrą sprawę. Kontynuujemy bitwę jeszcze przez chwilę. Zabierzemy tych ze sobą, których tu widzimy. No i świetnie, wyjdź z bitwy, tak. No straciliśmy stówkę. Z drugiego oddziału nikt nie zginął, więc jest okej. Z drugiej strony nikt nic nie zadał też. No no, nic. Tylko tutaj połapali. Ale to też się przydało.
Oczywiście co możemy zrobić z goblinami i orkami, ich mrocznymi krasnoludami, czy krasnoludami chaosu? No oczywiście ich stracimy.
They deserved nothing less than death.
I tutaj w następnym odcinku będziemy mogli sobie tutaj sneaky piki pozabijać ich nocnym atakiem.
In order. We shall not relent. I will make them. Your will shall be obeyed. Hashut shall enslave their souls for it.
Chociaż ich jest bardzo niedużo.
Show them the anger of Hashut.
Ale ich jest bardzo dużo. Wolałbym ich pozabijać i oblegać miasto. Tak mi się wydaje, że będzie lepszym pomysłem to... No cóż, dobra, no to dzięki za oglądanie. No, mam nadzieję, że się podobało. No i do zobaczenia w jutrzejszym odcinku. Na razie.